Witajcie kochani w drugim odcinku Od Majstra do Magistra. A więc tak, dzisiaj jak zresztą jak za każdym razem chciałabym zaczynać odcinki, będę zaczynać od elementu coachingowego, ponieważ to jest bardzo ważne, aby zmotywować się do działania. Może nie jak zmotywować się, ale co odkryć mechanizmy, które nas blokują, które mnie blokują, bo będę mówiła zawsze o sobie. A więc co mi pomaga podjąć się działania, kiedy naprawdę mi się nie chce, kiedy naprawdę mam tyle spraw do ogarnięcia, gdzie tak naprawdę tych spraw nie robię, bo myślenie o tym, że mam dużo do zrobienia, wcale nie pomaga mi zrobić tych rzeczy. Ono tylko potęguje uczucie bezsilności, kiedy na koniec dnia spojrzę na listę rzeczy, które były do zrobienia i załóżmy zrobiłam tylko połowę albo dużą mniejszą część. Ponieważ koncentrowanie się na ogromnej ilości rzeczy, które mamy do zrobienia, wcale nam nie pomaga. Musimy to sobie rozplanować przez tydzień. Może się też tak zdarzyć, że nie będziemy mieli czasu codziennie nad tym pracować. Ja na przykład nie mam czasu codziennie skrobnąć coś do pracy magisterskiej, ale ona jest cały czas w moim umyśle, ponieważ już przeczytałam dużo artykułów, czytałam na ten temat literaturę, więc jakaś ta, jakaś ta wiedza już we mnie jest i coś się tam dzieje. Coś tam już poszło, coś jest napisane, czekają poprawki, które muszę właśnie zrobić, wstęp teoretyczny jest do opracowania i to też mam do zrobienia na dzisiaj. Co mi pomaga? Myślenie o tym, że i tak muszę to zrobić. I tak musisz to zrobić, jeśli jesteś na etapie pisania pracy magisterskiej, czy czegokolwiek, podjęcia się jakiegokolwiek innego działania. Zapisz sobie, zapamiętaj, wyryj to sobie w głowie, że i tak musisz to zrobić. No musisz, jeśli ci na tym zależy oczywiście, ale zakładam, że jeśli jesteś już na tak końcowym etapie, to chyba ci zależy, żeby to było zrobione i żeby to było zrobione przez ciebie. Bo oczywiście możesz to zlecić komuś, ale dlaczego miałbyś to robić? Przecież jesteś w stanie to zrobić, jesteś i masz w sobie siłę, masz w sobie, no, masz w sobie inteligencję, masz w sobie tą mądrość i, i zapał, żeby to zrobić, tylko to trzeba obudzić. Wiesz o tym. Także zachęcam Cię do tego, do takiej refleksji na tym, że i tak to musi być zrobione, więc dlaczego to odkładać? Jeśli jesteś na takim etapie, że, że odkładasz rzeczy na później, zwłaszcza takie przed egzaminami, nauka. Często mi się tak zdarzało, kiedy zbliżała się sesja, zbliżały się egzaminy, zresztą to się nadal jeszcze w, w, na, na tym etapie końcowym, moja ostatnia sesja też taka była, że zaczęłam uczyć się dopiero przed egzaminem i to wcale nie jest fajne. To wcale nie jest fajne, dlatego że zdobywam wtedy wiedzę, która jest naprawdę dla mnie fascynująca i ona później mi umyka, ponieważ jeśli nauczę się czegoś intensywnie, będę się uczyła przez trzy dni, ja to, ja to osiągnę, dam radę, zdam egzamin, wszystko super, ale co z tego, jak później o tym zapomnę?
Więc już teraz nauczyłam się i może nie, nie do wszystkich egzaminów tak się przygotowywuję, ale do niektórych rzeczywiście nie wszystko mnie interesuje z taką samą intensywnością i to też jest w porządku. Ale jeśli do wszystkiego bym podchodziła tak cały czas, przez cały ten tok studiów, to ja naprawdę niczego bym się nie nauczyła, tylko po prostu bym zdawała tę sesję i, sz- i szła dalej, szła dalej, szła dalej. Napisałabym tą pracę magisterską, oddała ją i to wszystko. Natomiast ja wiążę z tym, wiążę z tym swoje zainteresowania i to też mi pomaga. Więc to też jest ważne. Ale jeśli nie, jeśli jesteś na, jeśli nie interesuje cię to, co robisz do końca, jeśli nie jesteś tego przekonany, o tym przekonany, będzie ci, będzie ci jeszcze większa... Pod... Jeśli nie jesteś przekonany do końca, ym, czy twoje studia są dla ciebie dobrym wyborem, potrzebujesz jeszcze więcej motywacji i takiego zapału, żeby to zakończyć. Ale jak już jesteś na tym etapie pracy magisterskiej, jak już tyle przeszedłeś, to już, to już jest pikuś, naprawdę, to już jest pikuś. Trzeba po prostu to zrobić. I zaplanuj sobie jakiś tam czas w tygodniu. Niech to będzie na przykład poniedziałek, niech to będzie poniedziałek wieczorem po pracy, albo y, sobota, albo niedziela, cokolwiek. Jakiś tam dzień sobie zaplanuj, jakiś konkretny czas, kiedy siadasz i po prostu odcinasz się wszystko, nie, nie dopuszczasz żadnych bodźców zewnętrznych, skupiasz się na tym totalnie, oddajesz się temu. Intensywny czas poświęcony jakiemuś zadaniu dużo bardziej e, podniesie efektywność twojego nauczania niż tam czytanie sobie, odrywanie się od tego i tak dalej. Także warto poświęcić, skupić swoją uwagę naprawdę totalnie na tym zadaniu, które masz do wykonania. Pamiętaj, że to musi być zrobione, bo jeśli to jest praca magisterska, to ona musi być zrobiona. I zrób ją sam, ponieważ dasz radę to zrobić. Także to jest do zapamiętania z elementu coachingowego, pierwsza część. Zaraz przejdę do teorii. Było już o dyskontowaniu, było mniej, mniej więcej czym to jest. Pamiętacie? Dyskontowanie to zmniejszenie się subiektywnej wartości nagrody. Subiektywna wartość oznacza taką wartość, która jest, jest trochę uwarunkowana kontekstem zewnętrznym, tym co się dzieje. Może ona się zmieniać. Subiektywna wartość to taka, która się po prostu zmienia. Więc wiemy już, czym jest dyskontowanie. Wiemy, że to jest um, tak naprawdę on, może, on, możemy odnieść do każdej dziedziny naszego życia. Chciałabym powiedzieć o takich cechach, które w psychologii behawioralnej są bardzo ważne i które w procesie dyskontowania są szczególnie ważne. Jest to impulsywność i samokontrola, nierozumiane jako cechy osobowości i charakteru. Impulsywność jest to wybieranie e, nagród teraz m, zamiast nagród dostępnych później. Nagród mniejszych, które są dostępne teraz, zamiast nagród odroczonych w czasie, które są dostępne później, ale często są większe. Samokontrola natomiast jest odwrotnością impulsywności, podobnie z karami. Z impulsywnością mamy do, do czynienia w sytuacji, kiedy wybieramy kary odroczone w czasie, które są wyższe niż kary, które są dostępne teraz, które musimy ponie- które mo- możemy ponieść teraz, ale są niższe, jak często płacenie mandatu, odciągamy to w czasie. Czasem rosną od, odsetki. To jest właśnie impulsywność. Samokontrola jest to kierowa- kierowanie właśnie swojej uwagi na kary natychmiastowe, które są mniejsze często niż te, które później narastają właśnie w przyszłości. To jest bardzo ważne do zapamiętania, jeśli chodzi właśnie o proces dyskontowania. Jest na to, na ten temat wiele, wiele różnych badań. Kolejnym pojęciem, które tutaj się pojawia, są wzmocnienia. Wzmocnienia mają bezpośredni związek w ogóle z całą psychologią behawioralną, która, wokół której teraz, że tak powiem, się kręcę, <laughs> czyli wokół której się uczę i jestem tak naprawdę na ten temat skupiona. Oczywiście wszystko się zaczęło od Skinnera, bodziec, reakcja i tak dalej. On na początku nie brał żadnego, nie brał zbyt wiele, nie przywiązywał uwagi do tego, jak emocje, jak środowisko ukształtowało człowieka, tylko zachowanie postrzegał w taki prosty, logiczny i trochę zimny dla mnie i oschły sposób, przynajmniej tak, tak to czuję. Bodziec, reakcja, bodziec, reakcja, że człowiek to są tylko zachowania, ale później już zaczął się zmieniać. Na początku tak to tylko wyglądało, później trochę się zmieniło i później już zaczął dostrzegać kontekst sytuacyjny i zaczął go po prostu uwzględniać. Na ten temat powstawało wiele, wiele badań, które właśnie, które właśnie pokazywały, że to, jak, w jakim środowisku się wychowaliśmy, że to, jak obecnie się czujemy, to wszystkie, całe, całe, całe bagaż doświadczeń, które mamy w sobie w momencie podejmowania właśnie decyzji, które, de, które determinują to, czy wybieramy impulsywność, czy wybieramy samokontrolę, to ma ogromne znaczenie. Jak to się odnosi do dyskontowania? Dyskontowanie badał Mazur na gołębiach, później badania te e, rozbudował Herrnstein, który sformułował prawo dopasowania. Prawo dopasowania mówi o tym, że, dopasowyw- że mm, kontekst sytuacyjny dopasowywuje się do, do naszych oczekiwań. Ja to przynajmniej tak rozumiem. Prawo dopasowania, czyli e, nasze oczekiwania są dopasowane do tego kontekstu sytuacyjnego, czyli wzmocnienia, jakie otrzymujemy, dopasowywują się do naszych potrzeb. Ale to, to dzieje się tak, że my sami sobie to dawkujemy. Nie umiem tego inaczej powiedzieć. Musiałabym to przeczytać z definicji i pewnie zaraz to zrobię, <laughs> jak to znajdę w swoim wydrukowanym wstępie teoretycznym, który już powstaje i który jeszcze nie jest skończony zresztą. E, o prawie dopasowania pisał Herrnstein.
Takie niemieckie nazwisko, ciekawe właśnie kim on jest. Um, Prawo dopasowania odnosi się do tego, że kontekst sytuacyjny, w jakim jednostka dokonuje wyboru, ma duże znaczenie. Wyróżniono cztery rodzaje wzmocnień i udowodniono, że jednostka reaguje znacznie częściej w przypadku, gdy wzmocnienia, jakie otrzymuje, są wprost proporcjonalne do jej aktywności. Czyli to, co ona otrzymuje, czyli to, co otrzymujemy ze środowiska, jest wprost proporcjonalne do naszej aktywności. Podczas gdy reaguje znacznie rzadziej, gdy wzmocnienia, jakie otrzymuje, nie są proporcjonalnie, a, proporcjonalne, a roz, ale rozmieszczone interwałowo. To jest takie oczywiste, ale to jest po prostu naukowym językiem, językiem <laughs> opisane, czyli e, znacznie częściej reagujemy na sytuację, kiedy to, co otrzymujemy ze środowiska, jest dopasowane do, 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 do czego? Jak to tutaj jest napisane? Do naszej aktywności, czyli do wysiłku, jaki, w to, jaki wkładamy w to, żeby uzyskać daną nagrodę lub też nie. Herrnstein badał gołębie, które miały dostęp do dwóch krążków, gdzie było dawkowane jedzenie. Miały dostęp do krążka, gdzie jedzenie było dawkowane w konkretnym okresie czasu i miały dostęp do krążka, gdzie jedzenie było dawkowane szybciej. I było dawkowane też zgodnie z aktywnością, jakie podejmuje gołąb, czyli jeśli szybciej dziobał, dostawał więcej pokarmu, natomiast w drugim krążku sytuacja wyglądała w ten sposób, że niezależnie od tego, jak dziobał, jak szybko, jak intensywnie ten krążek, dostawał tyle samo jedzenia w konkretnych okresach czasu. I właśnie przez to stworzyło się prawo dopasowania, ponieważ później, jeśli gołąb <laughs> zrozumiał, że nie ma znaczenia, jaką aktywność podejmie, i tak dostanie tyle, tyle, tyle pokarmu, na ile, na ile, ile, na co nie ma wpływu zresztą, to on potem się zniechęca i wkłada mniej aktywności w to działanie. Dostaje też tyle pokarmu, ile wkłada aktywności. To wszystko wydaje się skomplikowane i dla mnie też się to takie wydaje i to też nie jest takie proste ująć to wszystko w słowa i dlatego to czasem może się wydawać, że jest takie zagmatwane. No w każdym razie do zapamiętania. Impulsywność, samokontrola. Ważne cechy. Wzmocnienia. Wzmocnienia dostępne są nam na każdym kroku. Niezliczona ilość badań właśnie pokazuje, że często wybieramy wzmocnienia, które są dostępne szybciej, że chcemy mieć wszystko już na teraz. To też nie jest do końca nic złego, dlatego że żyjąc w dzisiejszym świecie, yy, Ta przyszłość mo- może się nam wydawać niepewna. Możemy nie być pewni, czy na przykład, jeśli ktoś nam zaproponuje jakąś nagrodę za rok, czy my dożyjemy do tego <laughs> roku, tak powiem. Możemy nie myśleć w ten sposób. Oczywiście to nie jest żadne katastroficzne myślenie, ale po prostu logicznie możemy sobie myśleć, że za rok to się może dużo wydarzyć, więc nie wiadomo, czy w ogóle jest sens się na tym skupiać, ponieważ dzisiaj też świat jest e, troszkę bardziej otwarty, dużo rzeczy się dzieje, mamy dostęp do różnych źródeł, mamy dostęp do wielu zajęć, możemy uzyskać du- dużo, dużo ciekawych rzeczy ze środowiska, ze świata, możemy podróżować, to jest dużo łatwiejsze też teraz, więc myślenie o przyszłości, zwłaszcza przez młodych ludzi, nie jest dosyć, nie jest dosyć powszechne. Więc w takich sytuacjach um, lepiej jest skoncentrować się na tym, co jest dostępne teraz, ponieważ to może być coś fajnego i może nam dać szansę na coś dobrego. Jednak ogólnie rzecz biorąc, um, myślenie długofalowe, odraczanie gratyfikacji i czekanie na efekty przynosi lepsze rezultaty w życiu dorosłym. Też było przepro- badanie przeprowadzone, pewnie znacie, na piankach marshamllow z dziećmi, które miały dostępne, miały po prostu pianki marshamllow, to są takie słodycze, e, i dzieci miały dostępne pian- dostępne, miały polecenie. Dostaniesz teraz jedną piankę, jeśli poczekasz i jej nie zjesz teraz, po jakimś czasie dostaniesz drugą. Natomiast jeśli ją zjesz teraz, nie dostaniesz tej drugiej pianki. I, ba- <laughs> i to było też filmowane, dzieci niesamowicie się zachowywały. Oczywiście e, część dzieci potrafiła poczekać i dostać dwie pianki, czyli dostać większą nagrodę. Natomiast część dzieci, nie wiem, czy to była większa część, czy nie, ale, czy nie, ale pewnie większa część zdecydowała się wybrać nagrodę właśnie dostępną teraz. E, przebadano te dzieci w okresie dłuższego, późniejszego czasu. Zbadano je w życiu dorosłym. Okazało się, że już te dzieci, jako już osoby dorosłe, osiągały lepsze sukcesy w życiu, żyły w bardziej satysfakcjonujących związkach, zarabiały więcej pieniędzy, wiodły bardziej szczęśliwe życie, ponieważ potrafiły właśnie odroczyć nagrodę i poczekać na coś większego. Więc to jest właśnie ta samokontrola, to jest nasze, to jest nasza celowość życia. Tutaj też będę nawiązywać ogólnie do takich prawd życiowych. To nie jest tylko sucha wiedza, tylko można bezpośrednio przełożyć na to, co się dzieje w naszym życiu i dlatego to jest takie ciekawe, ponieważ jeśli nauczymy się tak przekładać to wszystko i analizować te badania i naprawdę myśleć o tym, że kurczę, to coś w sobie ma, no to warto, warto, warto wziąć to, to do siebie i rzeczywiście iść tą drogą. Także tyle na dzisiaj z teorii. Dzisiaj troszkę tak bardziej luźno, ale wydaje mi się, że wystarczająco. Powiedziałam dużo. Weźcie z tego, co chcecie. Powodzenia, pa pa. A więc krótko podsumowując dzisiejszy odcinek, Zapamiętaj, że i tak musisz to zrobić, więc po prostu to zrób. Zaplanuj sobie czas poświęcony na edukację i jeśli on będzie się zbliżał, naprawdę nastaw się pozytywnie na to wszystko. Ponieważ to jest fajny proces, możesz się fajnych rzeczy nauczyć. I co jest, może być w tym pomocne? Już samo to, czego, czego się nauczyłeś, jeśli słuchałeś uważnie. Daj sobie jakąś nagrodę, wyznacz sobie jakiś termin, za przykład, na przykład, że po każdym takim tygodniu edukacji pójdziesz do kina, albo zrobisz sobie jakiś prezent, cokolwiek to jest dla ciebie fajnego, albo pójdziesz na trening, <laughs> jeśli to jest nagroda dla ciebie, cokolwiek. Daj sobie coś naprawdę fajnego, że po całym takim tygodniu albo dwóch tygodniach intensywnej nauki wyznacz sobie termin, że chcesz opracować, załóżmy, wstęp teoretyczny. Ja dzisiaj chcę go dokończyć, właśnie to jest, to jest dla mnie do zrobienia. Już mam tutaj cztery strony czegoś takiego i chcę to dzisiaj zakończyć i jeśli sobie to zakończę, to na pewno pójdę na siłownię i to będzie mój, moja nagroda, ponieważ lubię chodzić na siłownię. Może nie jestem jakimś zapaleńcem, ale wtedy po prostu będę miała na to czas, jeśli się za to wezmę teraz, a jeśli się za to nie wezmę, no to nie będę miała tego czasu i tej swobody na to, żeby po prostu robić rzeczy, które, które lubię. I to jest też taka kara. Więc, e, więc to jest fajne, mogę to teraz bezpośrednio odnieść do swojego życia, tego, czego się już nauczyłam. To jest do zapamiętania. Co jeszcze dzisiaj było? Było o impulsywności i samokontroli, więc to są właśnie te zachowania, nad którymi musimy pracować i które mogą Ci pomóc w pisaniu Twojej pracy magisterskiej i w osiąganiu każdej małej rzeczy w swoim życiu. Niech to będzie cokolwiek. To, to jest właśnie ta nasza celowość życia. Czy jesteśmy tacy hop-siup, że już teraz chcemy? Czy wolimy poczekać, jak te dzieci, które zjadły dwie pianki, naprawdę wiodło im się później lepiej? Możemy się nad tym zastanowić. Jeśli podobało Ci się to, co widziałeś dzisiaj, jeśli dało Ci coś, to coś fajnego, albo jeśli po prostu lubisz mnie słuchać, gdzieś tutaj jest przycisk, który pomoże Ci subskrybować mnie. Daj lajka, daj komentarz, cokolwiek, jeśli, jeśli czujesz, że, że daje, udało Ci to, to coś fajnego. To zawsze fajne, ponieważ daje takie poczucie, że, że ta interakcja się tworzy i dzięki temu ja też mogę, mogę ulepszyć jakość tego, co właśnie robię. <laughs> Także tyle na dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień. Wszystkiego dobrego. Pa, pa!